Vitor Roque zadebiutował w FC Barcelonie. Mamy kolejnego Polaka w lidze hiszpańskiej. Czy PSG kupiło Messiemu złotą piłkę? Nietypowy pomysł Jose Mourinho. Sergio Ramos starł się z kibicami. Nowy kształt kartek, innowacyjny pomysł w Anglii. Tottenham ma nowego napastnika. Lewandowski poza pierwszą dziesiątką w plebiscycie na sportowca roku. A więc przechodzimy do pierwszego tematu odcinka. FC Barcelona nie bez kłopotów zwyciężyła w ostatniej kolejce LaLiga. Duma Katalonii przegrywała do 55 minuty, ale ostatecznie po bramce z rzutu karnego w 93 minucie wywiozła z Estadio de Gran Canaria bardzo cenne 3 punkty. A przy jednej z bramek Lewandowski zaliczył bardzo ciekawy udział. Najważniejszym momentem tego spotkania był jednak debiut Vitora Roque. 18-latek pojawił się na murawie w 78 minucie i miał nawet dobrą okazję, żeby wpisać się na listę strzelców, a ogólnie jego występ był oceniany bardzo pozytywnie. Pozostaje nam tylko czekać na debiutancką bramkę Brazylijczyka w barwach FC Barcelony. Do LaLiga trafia kolejny Polak. Do hiszpańskiej Granady na zasadzie wypożyczenia z RB Salzburg dołączył Kamil Piątkowski. Zespół młodzieżowego reprezentanta Polski zajmuje obecnie przedostatnie miejsce w LaLiga, tracąc przy tym 5 punktów do miejsca poza strefą spadkową. Miejmy nadzieję, że Piątkowski podniesie poziom defensywy Granady, która jest na ten moment drugą najgorszą obroną w lidze. Z ciekawym zadaniem na mecz 1/16 Pucharu Króla przeciwko Realowi Madryt wyszli piłkarze trzecioligowej drużyny. Arandina co prawda przegrała z Królewskimi 1-3, ale dla zawodników tej drużyny sama możliwość zagrania przeciwko takim gwiazdom jak Rodrygo, Camavinga czy Valverde było już największym wyróżnieniem. Do tego zawodnicy Arandiny mieli jeszcze jedną misję na to spotkanie. Każdy z nich przygotował listę, którą koszulkę Królewskich chcieliby otrzymać po meczu. Największym zainteresowaniem cieszył się Luka Modric, którego koszulkę meczową zażyczyło sobie aż 9 piłkarzy. Ale zostając jeszcze przy tamtym spotkaniu, to olbrzymi hejt od tureckich kibiców Ardy Gulera otrzymał inny zawodnik Realu Madryt, czyli Nico Paz. Wszystko przez to, że Argentyńczyk w jednej akcji nie zdecydował się na podanie do Gülera, a w drugiej zmarnował okazję po jego podaniu, okradając go niejako z asysty. Pod ostatnim zdjęciem na Instagramie Nico Paza pojawił się wysyp komentarzy krytykujących Argentyńczyka. I gdy normalnie pod postami miał maksymalnie 5000 komentarzy, tak pod ostatnim jest ich już ponad 16 tysięcy. Pod lupę została wzięta złota piłka dla Messiego za 2021 rok. Jak poinformowały dzienniki Le Monde i portal Mediapart, francuski wymiar sprawiedliwości bada sprawę wywierania wpływów przez PSG na redaktorze naczelnym France Football po to, aby Argentyńczyk zdobył złotą piłkę właśnie jako piłkarz klubu ze stolicy Francji. Pascal Ferre, czyli wspomniany redaktor naczelny, miał otrzymywać różne prezenty, mieć ufundowane podróże w obie strony do Kataru, czy miejsce na Parc des Princes na niektóre mecze PSG. Na razie cała sprawa jest w toku, więc pozostaje nam tylko czekać na to, jak rozwinie się ta sytuacja. Z kontrowersyjnym pomysłem wypalił ostatnio Jose Mourinho.
Szkoleniowiec Romy zasugerował, że należy zakazać piłkarzom urodzonym w Afryce reprezentowania krajów innych niż te, z którego pochodzą. Wszystko po to, aby te kraje stały się bardziej konkurencyjne i zwiększyły swoją szansę na sukcesy na Mistrzostwach Świata. Z pewnością byłoby kilka takich krajów, które mogłyby na tym sporo zyskać, ale osobiście uważam, że nie powinniśmy odbierać piłkarzom prawa do wyboru, w jakiej reprezentacji chcą grać. Oczywiście o ile mają tą możliwość wyboru. Doszło do spięcia między Sergio Ramosem a kibicami. Sevilla zdecydowanie jest jednym z największych rozczarowań w tym sezonie. Zespół ze stolicy Andaluzji ma już trzeciego trenera w tym sezonie i znajduje się tuż nad strefą spadkową La Liga. Ostatnio przegrali kolejne spotkanie, tym razem 0-2 z Atletikiem Bilbao u siebie. Po spotkaniu w trakcie wywiadu Sergio Ramos starł się z krzyczącym do niego kibicem, który miał go obrażać. Na to obrońca odpowiedział: miej trochę szacunku, kiedy rozmawiamy, szanuj ludzi i herb, szanuj i zamknij się teraz. A wszystko to oczywiście nagrały kamery. Z nietypowym pomysłem podczas ostatniego meczu FA Cup wyszła Angielska Federacja Piłkarska. Podczas spotkania między Brentford a Wolverhampton drużyna Wilków od 9 minuty musiała radzić sobie w dziesiątkę. Wszystkich jednak zaskoczył kształt czerwonej kartki, którą obejrzał jeden z zawodników. Była ona okrągła. Jak podaje Sport Bible, okrągłe czerwone kartki miały zostać wprowadzone specjalnie dla piłkarzy mających kłopot z rozróżnianiem kolorów. Jeśli zawodnik ma tego rodzaju problemy, zrozumie, że prostokątna kartka jest żółta, a okrągła czerwona. Istnieje jeszcze druga wersja, która tłumaczy, że w ten sposób sędziemu łatwiej jest wyjąć kartonik o konkretnym kolorze. Ale nie da się jednak ukryć, że wyglądało to nieco dziwnie. Konkretne wzmocnienie Tottenhamu, ściągnęli nowego napastnika. Na zasadzie wypożyczenia do drużyny z Londynu trafił Timo Werner. Niemiec latem za 20 milionów przeniósł się z powrotem do Lipska z Chelsea, ale nie potrafił złapać tam odpowiedniej formy. Timo Werner postanowił więc odbudować się gdzie indziej i ponownie spróbować swoich sił w Premier League. Ciekawe, czy tym razem jego występy będą nieco lepsze niż w poprzednim klubie z Londynu, w którym grał. Lewandowski daleko poza podium w plebiscycie na najlepszego polskiego sportowca 2023 roku. Niemoc strzelecka w klubie i reprezentacji oraz brak sukcesów z kadrą poskutkowały, że po raz pierwszy od 2010 roku Lewy znalazł się poza top 10 najlepszych sportowców roku. Kapitan reprezentacji zajął odległe 17. miejsce, co według wielu jest jednak dużą przesadą, gdyż faktycznie ciężko byłoby powiedzieć, że zasługuje na zwycięstwo, ale tak odległe miejsce po prostu nie przystoi klasie Lewandowskiego. A cały plebiscyt wygrała Iga Świątek, podium zamknęli Bartosz Zmarzlik oraz Aleksander Śliwka. Były selekcjoner reprezentacji Polski Fernando Santos wraca do pracy. Portugalczyk, jak widać, zdążył już dojść do siebie po traumatycznym przeżyciu, jakim było prowadzenie reprezentacji Polski i znalazł już sobie nowego pracodawcę. Co ciekawe, po raz pierwszy od wielu lat obejmie on nie reprezentację, a klub. Santos został trenerem tureckiego Besiktaszu i z pewnością wielu z nas będzie z niecierpliwością czekać na wyniki Santosa, tak samo jak to było w przypadku Paulo Sousy. Pozostaje tylko życzyć powodzenia trenerze.
Dramatyczny występ Kuby Kiwiora w Pucharze Anglii. Arsenal podejmował u siebie Liverpool w ramach 1/32 finału Pucharu Anglii. Szansę od pierwszych minut dostał Kuba Kiwior i zagrał całe spotkanie, ale raczej nie będzie wspominał tego zbyt dobrze. Spotkanie było bardzo wyrównane, na wysokim poziomie, aż do 80. minuty, kiedy to Kuba Kiwior po rzucie rożnym wpakował piłkę do własnej bramki. Polski środkowy obrońca przeżywa ostatnio bardzo słaby okres w Arsenalu, często daje się objeżdżać, popełnia masę błędów, a teraz ta bramka samobójcza, która przyczyniła się do ostatecznego odpadnięcia Arsenalu z FA Cup. No i jak tak dalej pójdzie, to Kiwior chyba będzie zmuszony poszukać sobie nowego klubu.